Cześć, z tej strony Dawid, hodowca królików. Dziś na wstępie chcę pozdrowić kilku hodowców królików i itp. A więc zaczynamy. Chciałbym pozdrowić hodowlę królików Dawida, hodowca T V, hodowca Świętokrzyskie i ty, Artur hodowca królików, hodowca królików W N i K C, Kacper, Kacper Witkowski, Browarek hodowca, Kuba hodowca królików oraz hodowcy podłoga R R i innych, którzy mnie oglądają, a nie mają po prostu kanałów na YouTube. I tak, dziś jest stan hodowli. Miałem szesnaście królików, jak pamiętacie. Ja sobie nie mówiłem nigdy, ile miałem królików, ale teraz wiecie. Baranek. Ładnie się zrobił. I po prostu nie mówiłem. Miałem królików szesnaście, poczekajcie, bo tutaj wygląda druta, szesnaście. Z czego to było? Poczekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć królików rasowych, czyli w sumie yy, la, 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 dziesięć było mieszańców, dziesięć jest mieszańców. I tak jak zawsze. I tyle ile było, tyle jest. szesnaście sztuk było, szesnaście sztuk jest. Yy, hodowla królików na dzień dwudziesty siódmy, jak mówiłem, liczy szesnaście sztuk. Plany są takie, żeby drugi raz zakodzić sobie o tamtą samiczkę. Tu też widać, że są w klatkach karmidełka. Tu też jest karmidełko i tu też jest karmidełko, o, żebyście widzieli. I tutaj są dwa, o, w tej i w tym, czyli tak sobie mogę pokazać, są paśniki na siano, o których po prostu nie będę pokazała, bo chyba każdy wie, jak takie zrobić. Sorry za przeszkadzające z tyłu dźwięki, tak to wygląda w tle, ale po prostu nie mogę. I tak, tutaj, tutaj, tutaj jest coś fajnego, ale sami już widzicie, to nie będę wam ukrywał. Tak to wygląda. O, mój statyw, w którym nagrywam, tak on wygląda. Ale dzisiaj na razie ze statywu to nic. Tutaj się tak otwiera to, bo ma drzwiczki ładne. Otwiera się tak, tutaj. Dam jakiś kamień, ale nie wnikam. Kafelek. A więc nowa klatka w hodowli na jakiegoś królika jest. Jak w ogóle widać, są teraz już białe numerki z numerowaniem klatek. cztery, pięć, tu macie sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście to jest stare, ale jest tutaj jedenaście.
Yy, no. Dobra, sorry, bo coś tam przerwało. Jak mówiłem, to są numerki, tu jest klatka numer dwanaście. Yy, trzynaście jest tamta na nowa, ta jednokomorowa, co jest tam. Ale sobie przejdziemy sobie tutaj. Ta, ta klatka będzie miała numer trzynaście. Mogę tutaj od razu przejść. O, tak zrobię szybko, pyk. Jesteśmy tutaj u królików. System pojenia już widzieliście. I teraz wam mogę powiedzieć, czemu tam, jak robiłem filmiki, to czemu w tamtym tygodniu nie było filmiku? Ponieważ robiłem cały dzień z hodowli. Był długi, jest długi i po prostu po prostu tam, po prostu, po, po prostu pomyliłem się tam dużo razy i po prostu nie chcę tego wziąć. Ale będzie, spokojnie, inny, ale będzie. Tu jeszcze możecie zobaczyć. Kury sobie na gniazdach siedzą. Takie trzy tutaj jest. Sobie ładnie siedzi na gnieździe i powinna znieść jajko. Tu macie skrzynkę, ale w skrzynce nic nie ma. Tak gniazdo wygląda z góry. Nie wiem. Kuba hodowca królików chyba się mnie pytał, jakie, co, czy mam jakieś jeszcze inne zwierzęta oprócz królików. No to jak widać, sorry za trąbkę, no to jak widać są tutaj kury. No i co? Yy, możemy przejść jeszcze do jednej klatki, ale widzimy się za chwilę, bo muszę przejść tam spokojnie. No i tutaj jak widać jest tata i ta klatka. Tu będzie numer czternaście oraz piętnaście, bo tu są po prostu dwie komory. No i co? Widzimy się za chwilę, jak już tam będę przy tamtych królikach. Dobra, a więc jestem już tutaj. I tak, zamykamy sobie tą klatkę, bo zapomniałem sobie zamknąć. Tu jest na króliki młode. A więc w tym filmie to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!